Wo imię Ojca i Syna, i Świętego Ducha, umiłowani w Chrystusie bracia i siostry, w dzisiejszą jedenastą niedzielę po Pięćdziesiątnicy Cerkiew przygotowała dla nas przepiękne pouczenie ewangeliczne, takie troszeczkę odstające od współczesnych czasów. Bo któż z nas, młody w dwudziestym pierwszym wieku, myśli o starości? Więcej, myśli o śmierci, myśli o życiu wiecznym. A tutaj do Chrystusa przychodzi młodziutki człowiek, zainteresowany tym, co z nim będzie po śmierci. Ewangelista opisuje, że on przybiegł do Chrystusa, a więc miał taki ogromny zapał i pyta: nauczycielu dobry, wyrażając tym swój szacunek dla autorytetu Pana naszego Jezusa Chrystusa. I Chrystus mówi mu: przestrzegaj przykazań. On odpowiadając mówi, że od młodości wczesnej je wszystkie wypełnia. Ale czegoś mu brakowało. Pomimo tego, że zgodnie żył z przepisami prawa, to poszukiwał czegoś więcej. Coś nie dawało mu spokoju. I koniec Ewangelii jest nam doskonale znany. Jeśli chcesz być doskonały, sprzedaj wszystko i pójdź za mną. I człowiek ów odszedł zasmucony. Łatwo go tak, drodzy bracia i siostry, osądzić, bo dostał, wydaje mi się, dobry przepis, a jednak z jego realizacji tak szybko zrezygnował. Nawet nie spróbował. Nie wiemy, jakie było zakończenie tej historii, bo być może jednak zdecydował się wypełnić te słowa Chrystusa. Ale pierwsza rzecz, to, która mnie urzeka, to to, że miał taki ogromny zapał, że miał takie pragnienie, tą wielką chęć. Wykrzesał w sobie tyle sił, ażeby przybiec do Chrystusa i zapytać o to, co go nurtuje. Że chciał wiedzieć. Kolejna rzecz to, wydaje mi się, u każdego z nas powinien być zachwyt nad tym, jak on żył. Pomimo młodego wieku, takiej dobrej sytuacji finansowej, stabilizacji, to on żył tak, jak przykazał Bóg.
Ktoś by powiedział, miał wszystko, to nie musiał kraść, nie musiał czegoś innego robić, ale faktem jest, że żył, żył wedle przepisów prawa. I kolejna rzecz to właśnie ta ciekawość, to pytanie, to wszystko, co go nurtowało i na co poszukiwał odpowiedzi. I wydaje mi się, że ten młody człowiek powinien inspirować dzisiaj każdego z nas tą właśnie chęcią. Przykładem oczywiście nie powinno być to jego odejście, które niewątpliwie każdemu z nas zdarza się w naszym codziennym religijnym życiu. Ale ważnym jest, ażebyśmy zawsze szukali tych dróg powrotu do Chrystusa. I to ostatnie zdanie, jeśli chcesz być doskonały. Bóg, drodzy bracia i siostry, zawsze daje nam możliwość wyboru. Zwróćcie uwagę, że nic nie narzuca, nic nie rozkazuje, a właśnie mówi, jeśli chcesz. I to kieruje do każdego z nas. A więc daje nam możliwość wyboru, wybrania drogi za Nim i przyjścia do Niego. I do tego czytania, drodzy bracia i siostry, nawiązuje to pierwsze, którym wzywa się nas do niesienia krzyża, zaparcia się samego siebie i podążania za Chrystusem. I tu również Pan Bóg daje każdemu człowiekowi wolność wyboru. Jeśli ktoś chce iść za mną, Bóg pośród swoich wyznawców i naśladowców nie chce mieć więźniów, nie chce mieć niewolników, a chce mieć ludzi wolnych, wierzących i przekonanych co do tego, że ta droga, którą wybrali, jest drogą słuszną i prawdziwą. I dzisiaj, kiedy zachęca nas do podniesienia tego krzyża i do pójścia za Nim, to mówi nam, ażebyśmy się odwrócili od samego siebie, ażebyśmy odrzucili własne ja. I to jest też nawiązanie do tego obładowanego wielbłąda, który nie może przejść przez ucho igielne. To były takie wąskie bramy, które służyły do wejścia do miasta, ale one jednocześnie, jednocześnie pełniły funkcje obronne. A więc kiedy do niego wprowadzano bądź wyprowadzano takiego objuczonego wielbłąda, trzeba, trzeba go było ze wszystkiego Zdjąć. Wszystko trzeba było zostawić, żeby on sam przez te wąskie wrota mógł wejść. Tak samo my, drodzy bracia i siostry, ażeby pójść za Chrystusem, ażeby być doskonałymi, ażeby osiągnąć życie wieczne, niekoniecznie musimy zostawiać bogactwo, którego nie posiadamy, ale musimy odrzucić i zostawić wszystko to, co nas obciąża, co czyni nas takimi, że przez te wąskie wrota nie możemy przejść. I to, jak powiadam, mogą być różne rzeczy, które każdy z nas osobiście powinien dostrzec we własnym sercu, we własnym życiu, które nie pozwalają mu w pełni lekko podążać za Chrystusem. A odwrócić się od samego siebie, to trzeba spojrzeć wokół siebie, spojrzeć na innych ludzi, na ich radość, na ich cierpienie, dostrzec ich potrzebę, ale również właśnie tę potrzebę wspólnego radowania się. I wtedy, kiedy nie będziemy skoncentrowani na sobie, będziemy mogli prawdziwie dostrzegać Chrystusa. Amen.